Poznaliśmy cenę dostępu pay-per-view na roast Krzysztofa Stanowskiego. Sytuacja pomiędzy Marcinem Wrzoskiem a Piotrem Tyburskim może skończyć się w sądzie. Pojawiły się wypowiedzi dwóch stron. Tata Amadeusza Ferrariego miał stosować dziwne taktyki w celu utrudnienia przygotowań Josefowi. Budda nie zmienia taktyki, dalej żartuje z krążących spekulacji na jego temat. Federacja Fame poinformowała, że rozpoczęła działania w celu rozmowy z Sylwestrem Wardęgą. Wiemy już, ile kosztuje pay-per-view na roast Krzysztofa Stanowskiego. Jedni mówią, że drogo, inni, że okej, natomiast najważniejsze jest to cel charytatywny. Już w najbliższy weekend odbędzie się kongres kanału Zero, w którym jednym z najgłośniejszych wydarzeń jest roast Krzysztofa Stanowskiego. Dotychczas wiedzieliśmy o tym, kto został zaproszony i otrzyma możliwość wypowiedzenia kilku żartów lub nie żartów w stronę właściciela kanału Zero. Natomiast wczoraj poznaliśmy cenę dostępu w formie pay-per-view. Dla uproszczenia pominę końcówki w stylu dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy, natomiast tańsza opcja to czterdzieści złotych, a droższa w lepszej jakości po prostu transmisji to wydatek czterdzieści pięć złotych. Automatycznie na Twitterze pojawiły się również komentarze nawiązujące do wysokiej ceny jak za takie wydarzenie. Należy jednak pamiętać, że dochód z roastu zostanie przekazany po prostu na cel charytatywny, a więc organizowanie i taka cena nie jest motywowana zarobkiem organizatora.
Zarówno zysk z pay-per-view, jak i zysk z całej imprezy idzie na cele charytatywne. My nie robimy tej imprezy po to, żeby na niej zarobić, my robimy ją po to, żeby zamknąć kilka zbiórek z Się Pomaga. W trakcie transmisji YouTube'owej też będziemy zbierać pieniądze, pokazywać, ile w czasie tego eventu udało się zebrać, więc mam nadzieję, że połączymy przyjemne z pożytecznym.
Paweł Tyburski mocno wypowiedział się o Federacji Fame oraz zgłoszeniu sprawy na policję przez Krzysztofa Rozparę oraz możliwej sprawie sądowej. Pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie szóstej rano macie tutaj na kanale takie treści. Jeśli zostawicie lajka oraz subskrypcję, potencjalnie zwiększycie szanse, że w kolejnych dniach ponownie wyskoczę wam na stronie głównej. Po dwóch dniach od gali ponownie powraca temat kontuzji Marcina Wrzoska wywołanej przez zachowanie Piotra Tyburskiego. Sytuacja jest o tyle ciekawa, że pojawia się dylemat, nowe wątki albo informacje, że na gali były dwie firmy ochroniarskie i ostatecznie kto będzie za wszystko odpowiadał finansowo, Piotr czy Federacja. Obalenie zawodnika przez osobę trzecią, która nie powinna znajdować się w tamtym momencie w miejscu starcia, spowodowało nie tyle co najgorsze oczywiście, czyli poważną kontuzję Marcina, ale także problem po stronie poszkodowanego i samej federacji. W niedzielę Krzysztof Rozpara przekazał informację, że po tym zdarzeniu podjął decyzję o zgłoszeniu sprawy na policję. Informacja ta właśnie drogą medialną dotarła do braci Tyburskich, co postanowił skomentować Paweł, czyli brat odpowiedzialnego za całą sytuację Piotra. Przekazał, że ruchy Fame są ukierunkowane na podniesienie sobie opinii. Nawiązał dalej do tego, że stwierdzenia Marcina Wrzoska o zakończeniu mu kariery są przesadzone, tworzy się na nich nagonka i zapytał, dlaczego nie mogą po prostu się dogadać. Następnie stwierdził, że w frikach występują nawet sześćdziesięciolatkowie. Dodał, że nie pasują z bratem tego świata, po prostu są inni. Dość zaskakująca wypowiedź Pawła była dalej kontynuowana, ponieważ odniósł się w jego opinii do motywacji Fame'u.
No i federacja oczywiście zachowała się w porządku wobec Wrzoska, ale też po to, żeby Wrzosek nie dobiegał, nie obiegał, ubiegał się, przepraszam, O odszkodowania i nie sądził Federacji Fame, która nie zabezpieczyła go w należyty sposób. E, czyli mamy tu na myśli ochronę i takie bujanie się. I słuchajcie, zobaczcie, jak to wygląda teraz. Będzie takie sądzenie, to zamiast usiąść, wszyscy pogadać, normalnie rozwiązać sytuację. Będzie ci nada fest, a zarazem też obrzydliwe zachowania, bo federacja tu uduburchała Wrzoska, sądź się z Piotrkiem, naszym drugim zawodnikiem, który dużo robi też dla federacji, dajemy obydwoje fajne walki.
Dalej Paweł jako przykład przytoczył starcie Wrzosek-Szeliga, gdzie Marcin złamał rękę. Stwierdził, że nie było wtedy podnoszenia wątku zakończenia kariery. Następnie zapytał, co dalej z charakternością Marcina. Wydawało mu się, że Marcin jest inny i dodatkowo ponownie Paweł uderzył w działania Federacji Fame.
Bo nie wyobrażam sobie takiej sytuacji. Gdyby to jeszcze była sytuacja, że on mu naprawdę chciał zrobić krzywdę, wpadł tam ze złości. To był wypadek, moi drodzy, to była głupota. Czaicie? Co federacja chce umywać ręce i uduburchuje Wrzoska? Wstyd, naprawdę, Krzysiu, wstyd. Rozpara Krzysiu, mam tu na myśli. Wszystkich, którzy do tego cegiełki dobijają. Tysiące sposobów jest na rozwiązanie sytuacji. Wybraliście najgorszy. Najgorszy z możliwych. Taka jest prawda. I śmieszne. Nic, nic to, nie, nie chcę już w ogóle nawet o tym gadać.
Oczywiście jest to w takim dużym skrócie, ponieważ wypowiedzi Pawła trwały razem pewnie z pięć sześć minut, były to długie relacje. Natomiast co na to wszystko Marcin Wrzosek poinformował, że tak tego nie zostawi.
Torce dzisiaj dodawał, że, że w ogóle chcecie to rozwiązywać na drodze sądowej. Nie wiem, czy ty, czy Fame. Można się przecież dogadać, że tyle dobrego zrobili dla Fame'u.
O, znaczy, mnie się dogadują, mówię, ja, ja, ja straciłem moje źródło, główne źródło utrzymania.
No,
Nie wiem, kiedy zobaczę moją córkę, bo nie będę w stanie się nią zaopiekować. Nie wiem, yy, nie jestem w stanie zarabiać na utrzymanie.
to raz.
Yy, jestem wykluczony na przynajmniej rok z treningów. Nie interesuje mnie, ktoś za to musi odpowiedzieć.
Zdementował, że w bardzo krótkim czasie po starciu już załatwiał adwokata i rozwinął pogłoski, że miał w ogóle zgłosić tą sprawę na policję. Wszystko odbyło się po prostu po stronie federacji.
Do mnie przyjechał, przyszedł Krzysztof Rozpara zapytać co mnie i powiedział, że czy ja to zgłaszam na policję.
Okej.
Ja powiedziałem, że nie. On powiedział, czy mam jakiegoś adwokata, ja powiedziałem, że tak. Wymieniłem, no, wymieniliśmy numery adwokatów, czyli dałem mój adwokat numer do Krzysztofa Rozpary i odwrotnie, i, to, i pojechałem do szpitala.
Następnie dowiedzieliśmy się od rzecznika federacji, że zapewnia dotrzymanie wszystkich obietnic, co było odpowiedzią po części na żart Marcina, że dziękuję federacji i ma nadzieję, że jak sprawa ucichnie, to nadal wszystko będzie realizowane. Z ciekawostek w jednym z wywiadów Marcin Wrzosek przekazał, że prawdopodobnie Fame wypłaci mu środki finansowe w wysokości takiej jak za wygrany turniej.
Dużo takich informacji pojawia się w sieci, są wytykani, wytykani palcami różni ludzie, że to ci zawinili, tamci. Słuchajcie, na tej gali były tak naprawdę dwie ekipy ochroniarskie.
Mhm.
Jedna ochraniała tylko i wyłącznie pole basenu, druga odpowiadała za całą resztę. I tutaj też Dziś my jako organizacja nie zrzucamy winy na jedną czy drugą ekipę, nie wskazujemy ludzi palcem, tylko chcemy doprowadzić do sytuacji, w której będziemy w stu procentach pewni, co się zadziało.
Pozostańmy jeszcze na chwilę w temacie wypowiedzi rzecznika federacji. Pojawiła się również mała aktualizacja w sprawie konfliktu na linii Fame Wardęga. Okazuje się, że przedwczorajsza transmisja Druida i wypowiedziane słowa o wyciągnięciu ręki, a następnie po czasie odbita piłka ze strony Fame, że można usiąść do rozmów za pomocą pełnomocników, przynosi pierwsze skutki. Oczywiście mały skutek, którym jest rozpoczęcie formalności przez Federację Fame.
I dzisiaj dostałem aktualizację, chyba z godzinę temu albo półtorej. Nasza pani mecenas napisała mi maila, że skontaktowała się z pełnomocnikiem Sylwestra z prośbą o, o rozpoczęcie tego, tego procesu, więc jakby my ten ruch wykonaliśmy zgodnie z tym, co ja wczoraj powiedziałem. No i się trzymamy tej wersji, że jeżeli faktycznie to, co powiedział wczoraj Sylwester, nie było, nie było szydercze, mówiąc w cudzysłowie, a nie podejrzewam go o to, to my jesteśmy jak najbardziej na takie rozmowy otwarci i myślę, że już cały internet jest zmęczony tą sytuacją, więc jesteśmy gotowi, żeby pójść do przodu.
Rzecznik federacji zaznaczył jednocześnie, że nie jest to działanie z obawy na ewentualne publikacje Sylwestra, natomiast jeśli jest chęć wyjaśnienia sytuacji, to ze strony Fame poszła propozycja wstępu do mediacji. Natomiast oczywiście nie wiemy, co na to wszystko powie Sylwester Wardęga i co warte podkreślenia, to Federacja Fame oraz jej włodarze między innymi pozywali Druida, a nie odwrotnie. Budda dalej żartuje z internetowych spekulacji. W ostatnim czasie zdecydowanie ciszej było Buddzie, który pod koniec stycznia zapowiedział tajemniczo coś dla swoich fanów. Większość osób jednak mimo wszystko wyczekuje na odniesienie się do październikowego aresztowania lub odpowiedzi skierowanej w stronę byłego wspólnika Jose Kolekcjonera. W ostatnich dwóch dniach zaczęły za to pojawiać się nagrania, na których Budda jest widywany w otoczeniu swoich fanów. Możemy na nich zobaczyć rozmowy lub podpisywanie pojazdów, a w czasie składania jednego z autografów po raz kolejny Budda postanowił zażartować.
Jest?
Tutaj czarny.
Co ty, mordo, nie wiesz, że od tego roku się nie motory wystawia, tylko kolegów? W internecie nie bywasz, kurwa.
Tak więc Budda nie zmienia swojego podejścia, prześmiewczo nawiązuje do spekulacji, zarzutów oraz ocen niektórych osób. Tata Amadeusza Ferrariego miał utrudniać Józefowi wyspanie się dzień przed starciem. Wczorajszy wywiad z Marcinem Wrzoskiem na kanale Sixpack przyniósł dodatkowo dość ciekawą informację odnośnie kulis całego wydarzenia, a tak naprawdę nocy poprzedzającej galę. Koro przytoczył opowieści Józefa z wywiadów, że w wyniku sprytnego działania, co miało nie być taką pierwszą praktyką nakierowaną na rozkojarzenie i utrudnienie przygotowania bezpośrednio przed starciem, tata Amadeusza budził jego oponenta.
Pokój obok niego miał menadżer Amadiego i się zamienił menadżer z tatą Ferrariego i o czwartej w nocy w dniu walki, wiesz, zajął telewizor na, na full i ten się chciał frontami wbijać do pokoju i nie działało to, poszli na recepcję po kluczyk i nie dało się otworzyć. No to i, i Józef mówi do niej, jak się k***a nie da otworzyć? Bo takiego fronta, że zawiasy trochę poszły i w końcu jakoś znaleźli kluczyk, otworzyli, a tam Ferrariego tata w ubraniach śpi i wiesz, niby się nie obudził, nie?
O kurde.
Jak wyglądała ta sama sytuacja z drugiej strony, czyli od Ferrariego, a tak naprawdę to jego taty, tego nie wiemy. Józef natomiast, opowiadając tą historię Mateuszowi Kaniowskiemu, stwierdził, że wystarczy po prostu zapytać ochrony.
I nagle mówi, oj, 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 wiesz, fronty go nie obudziły, a ten, a obudziło go odpowiedzialność.
Co to jest za historia chora, co?
No tak, a dzisiaj jeszcze przed walką do mnie mówi, co, dobry pomysł mieli, co, że mi nie da się wyspać, człowieku. <laughs> To jest w ogóle, k***a.
Znaczy, jeżeli ta historia jest w stu procentach prawdziwa, Joseph, to jest porąbana historia.
No, zapytaj się ochroniarzów, zapytaj się ochroniarzów, przecież w tym samym hotelu, stary.
Na dzisiaj to tyle, w tym miejscu świetla się miniatura z poprzednich dni. Jeśli nie widzicie, to was zapraszam. Widzicie w kolejnych dniach podobną, doskonale wiecie, co robić. Dzięki wielkie za oglądanie, miłego dnia, do jutra, siema.